Plac Bema, jazda w kierunku Karłowic, pas do skrętu w lewo, zmiana światła, światło czerwone, jedenastka w jedną, jedenastka w drugą stronę, przystanek z szerokim chodnikiem, barierka oddzielająca przystanek od jezdni, przystanek przebudowany, jezdnia przebudowana. Jezdnia i torowisko dwa w jednym. Poniatowskiego, Jedności Nowowiejska. pięć stopni Celsjusza. Mobilna wulkanizacja. Wymiana, wyważanie, magazynowanie, sprzedaż. szesnasta dwadzieścia cztery. Nowowiejska. Redukcja lewego pasa. Świąteczna dekoracja przy wejściu do sklepu po, le-, po prawej. Wyremontowana kamienica. Kute balkony, pierwsze, drugie, trzecie piętro. Wystające poza obręb budynku na około półtora metra. Na balkonie na pierwszym piętrze po lewej mrugają świąteczne lampki choinkowe. Notariusz po prawej.
Nad notariuszem pięknie wyremontowane balkony pięknie wyremontowanej kamienicy. Na parterze choinka po lewej, dekoracje świąteczne, piękna ozdoba w kształcie bombki po lewej na terenie browaru. szesnasta dwadzieścia cztery. Światła czerwone, pas do skrętu w lewo, na szczęście dostępny. Stacja B P po lewej, meble Bodzio po lewej w głębi.
Kromera.